Dzień dobry. Czy ktoś kiedyś z Was myślał o pojeździe K W dwa Dreadnought i chcielibyście ten pojazd posiadać? Pewnie wielu takich było, ja sam takim byłem i musiałem go sobie kupić. Ale teraz Wargaming robi nam hmm, znowu przyjemność. Ten pojazd będziemy mogli zdobyć za darmo. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj mam dla Was kilka informacji dość istotnych, mniej istotnych, ale najważniejsza chyba jest oczywiście o nowym evencie. Nowy event na pojazd K W dwa Dreadnought. Jeden z lepszych, można powiedzieć, takich trollowych pojazdów. Naprawdę tutaj dysponujemy niezłą siłą uderzenia. Na siódmym tierze nie jeden pojazd musi się liczyć, a już nie wspomnę o piątkach czy szóstkach, gdzie oczywiście ten pojazd będzie losowany. Owszem, również będziemy mieli losowanie do dziewiątego poziomu. Mimo to, słuchajcie, K W dwa Dreadnought jest to takim, taki, można powiedzieć, fun tank, dlatego że ten pojazd posiada potężne działo i takie buły soczyste za ponad dziewięćset jesteśmy w stanie sprzedać naszemu przeciwnikowi. Ale co takiego musimy zrobić i od kiedy event się zaczyna na ten pojazd? Event zaczyna się od szesnastego listopada, tak więc już niedługo, a koniec eventu będzie dwudziestego trzeciego listopada. Jest wystarczająco czasu, aby zebrać dziewięćdziesiąt tysięcy łącznych uszkodzeń, czyli uszkodzenia i asysty. To wszystko nam się wlicza. Musimy po prostu w każdej bitwie zrobić tysiąc łącznych uszkodzeń. Tak więc słuchajcie, to samo co było wcześniej z innymi pojazdami. Akurat przy tym pojeździe mamy tylko dziewięćdziesiąt tysięcy, tak więc robimy po kolei etapy. W każdym etapie jest jakaś wyznaczona ilość. Na każdą bitwę musimy zrobić łącznego tysiąc uszkodzeń. Tak więc moim zdaniem bardzo prosta sprawa. Tych etapów wszystkich będziemy mieli chyba siedem, o ile dobrze pamiętam, tak jest siedem, czyli łączna suma wychodzi dziewięćdziesiąt tysięcy i kiedy uda nam się wbić te dziewięćdziesiąt tysięcy, pojazd znajdzie się u nas w garażu. Myślę, że pojazdu raczej nie trzeba przedstawiać. Na samym początku materiału widzieliście, co taki pojazd potrafi zdziałać. Oczywiście, no ja bardzo lubię grać takimi pojazdami, z takim trollem, a szczególnie właśnie ostatnimi czasy Type'em piątym Heavym, gdzie również to działo potrafi nieźle ukarać przeciwnika. Jeżeli ktoś z Was jest posiadaczem tego pojazdu, za ten pojazd otrzymamy rekompensatę w postaci srebra i tutaj dostaniemy dwa miliony sześćset tysięcy. Tak więc myślę, że nie jest źle. Taki event nam się szykuje już od szesnastego, ale z jednej strony trochę szkoda, kiedyś musieliśmy na te pojazdy wydać gotówkę, a teraz mamy te pojazdy za darmo, tak więc naprawdę nie polecam wydawać jakichkolwiek pieniędzy na czołgi premium, bo sami widzicie, co tutaj Wargaming wyrabia. Event za eventem, pojazd za pojazdem i mało tego, te pojazdy naprawdę niektóre są niezłe. Kolejne informacje, jakie są w miarę istotne, tutaj jest cała lista. Są to informacje z ostatniego streamu na Twitchu, Wargamingu i chciałem Wam przedstawić takie najważniejsze informacje, które mogą Was zainteresować. Tak więc zaczynamy. Pierwsza nowość, jaka będzie, pojawi się nowy pojazd premium Emil pięćdziesiąt jeden, ale to jest, słuchajcie, Barracuda, nic innego, jest to Barracuda, tak więc ten pojazd w następnym tygodniu również się pojawi. Mamy event na K W dwa, to już o tym powiedziałem. Będzie się zaczynał Black Week, Black Friday, Black Monday, wszystko będzie black, ale tutaj chodzi oczywiście o te pojazdy, które mamy w wersji black i w tej wersji czarnej, one się pojawią w sprzedaży, tak więc czy warto jest ogólnie wydawać na te pojazdy? Patrząc na tą listę, na przykład T trzy cztery na trzy, ten pojazd mogliśmy zdobyć, I S sześć mogliśmy zdobyć teraz w tym evencie, który był z, trzy, z trzema pojazdami. Niektórzy z Was może wybrali ten pojazd. Luwę w wersji czarnej, T trzydzieści cztery w wersji czarnej, A M X C D C, S T A dwa i F V dwieście jeden. Czy warto ogólnie jest nabywać te pojazdy? Moim zdaniem nie. Jest dużo, dużo lepszych czołgów premium w porównaniu właśnie do tych, które tutaj akurat Wam wymieniłem. Tak więc słuchajcie, tych ofert na koniec miesiąca będzie bardzo dużo, dlatego że no wszystkie te oczywiście rzeczy będą taniały. Mamy specjalne niby okazje na koniec listopada, czarny piątek i tak dalej, będzie Cyber Monday, będzie naprawdę tego sporo jak co roku, tak więc ja bym poczekał, moim zdaniem raczej na te pojazdy w czarnej edycji nie ma sensu wydawać jakichkolwiek pieniędzy. Kolejna dość istotna informacja, od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego listopada zacznie się event z preferencyjnym losowaniem plus minus jeden i tutaj Wargaming nam oznajmił, że pojazdy te z preferencyjnym losowaniem, tak jak na przykład S T A dwa, która była wcześniej losowana tylko i wyłącznie do poziomu ósmego, teraz będą te pojazdy miały takie losowanie, jak ogólnie mają, czyli preferencyjne do dziewiątek. Te pojazdy, no tych pojazdów jest kilka i one nie będą już tylko grały z ósemkami, ale będą również grały, tak jak nam tutaj sama nazwa podpowiada, plus jeden, minus jeden. Tak więc będą one spotykały w bitwach tak jak normalne ósemki pojazdy z dziewiątego tieru, ale i również pojazdy z siódmego tieru. Szóstek nie zobaczymy. Tak więc event z preferencyjnym losowaniem zacznie się od dziewiętnastego listopada do dwudziestego drugiego listopada. Kolejna taka mniej istotna informacja, tutaj Wargaming podał nam informację na temat supertestu. Ilu zostało zaakceptowanych nowych supertesterów, a sto dwadzieścia siedem osób, szczerze powiem, aż się boję takich nowych ala supertesterów. No będzie się <laughs> działo, na pewno będzie się działo, na pewno będzie <laughs> wesoło. Kolejna informacja, Wargaming analizuje odznaki biegłości. Doskonale wiemy, że coś zmienili i jest naprawdę dużo, dużo ciężej ogólnie wbijać, dlatego że oni to zrobili w ten sposób, że pojazdy, które mają niby premię na danej mapie i, i w tym pojazdom jest ciężej wbijać. Co tutaj mam na myśli? A na przykład taki czołg lekki, gdzie jest otwarta mapa, typu na przykład Prochorówka, Malinówka, czy jakaś inna otwarta mapa, no takie akurat środowisko dla tego pojazdu. Ten pojazd będzie miał ciężej ogólnie wbić trzy odznaki biegłości, dlatego że niby te warunki są dla niego bardziej sprzyjające i tak samo tyczy się to pojazdów ciężkich, tak samo tyczy się na przykład czołgów średnich. Nie wiem, jak oni do tego podchodzili, dla mnie bez sensu. Wcześniejsze te wymagania były normalne, teraz nie wiem, co oni wydumali sobie i teraz pomyślcie sobie, stu dwudziestu siedmiu nowych niby supertesterów jak się pojawi, to dopiero będzie jazda. Kolejna bardzo istotna informacja, słuchajcie, nowe, stare mapy powracają. Na początku miesiąca grudnia pojawią się, wrócą z powrotem mapy typu Grzbiet chyba Tiwal to była, mapa Rasienie, mapa Erlenberg i mapa Lakeville. Te cztery mapy powrócą, tak więc bardzo mnie to cieszy i te dwie pierwsze mapy, czyli Rasienie i ten Grzbiet Tiwal, te mapy również pojawią się na zimnej wojnie, tak więc bardzo mnie to cieszy. Na początku grudnia kolejne cztery mapy powracają do WOTA. Tych map jeszcze trochę zostało, mam nadzieję, że w następnym tygodniu wrzucę Wam jedną mapkę, gdzie chciałbym bardzo tą mapkę zobaczyć z powrotem. Kolejna tutaj informacja od Wargamingu. Heh. Jeżeli chodzi o rebalans artylerii, będzie to miało miejsce dopiero w następnym roku. No, bardzo mnie to ciekawi, czy arty ogólnie dostaną nerfa, a może buffa, no bo Wargaming albo nowi supertesterzy uznają, że są zbyt słabe. <laughs> Tak więc słuchajcie, no wszystkiego możemy się spodziewać, ale w każdym razie Wargaming przyjrzy się dopiero artom w następnym roku. Kolejna informacja, pojazdy kołowe. No już tutaj niby zaczynają się testy. Najpierw będzie to, najpierw będą tutaj testować mniejszą prędkość na tych pojazdach, ale lepsze niby te pojazdy wtedy mają mieć prowadzenie, sterowanie ogólnie. Później będą testować szybszą prędkość, ale gorsze prowadzenie, tak więc no słuchajcie, niby oni tutaj już zaczynają testować pojazdy kołowe. Ja na razie nie miałem takiej przyjemności, żeby w czymś takim uczestniczyć. Nie wiem, może gdzieś tam testują na tych resoraczkach z tych Hot Wheelsów, nie wiem, no coś tam testują w każdym razie. Kolejna tutaj informacja od Wargamingu, jeżeli chodzi o naszych załogantów, jeżeli chodzi o zmianę ich wyglądu czy zmianę głosów, również to będzie dopiero w nowym roku. Tutaj chodzi o to, aby nasi załoganci mówili tak jak na przykład dany jest pojazd danej nacji, na przykład tam po niemiecku, po szwedzku i tak dalej, i tak dalej. To, co kiedyś mieliśmy, nie wiem, dla mnie totalnie bez sens, tyle rzeczy tam pozabierali, teraz z powrotem to wracają. Gdzie tutaj jest sens i logika? To jest cały Wargaming konsolowy, tak więc nie spodziewajcie się nie wiadomo czego. I następna dość istotna informacja, słuchajcie, kolejne pojazdy, które będą rebalansowane, jest to linia do obiekta dwa sześć trzy. Czy to nie będzie tak jak na przykład z pojazdami T D K-ami niemieckimi, które prowadziły do Jaćki? Oby nie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o obiekta dwa sześć trzy, tych pojazdów bardzo mało w bitwie jest. Największy problem tego pojazdu to jest oczywiście opuszczanie działa, no i raczej wychyły. Czy coś się zmieni? Również kiedyś ten pojazd miał niesamowity pancerz z przodu. Praktycznie był nieprzebijalny. Teraz bez żadnego problemu jesteśmy w stanie ten pojazd przebić. Czy Wargaming wróci do świetności tego pojazdu? Zobaczymy. Na razie nie mam takich informacji, co tam się zmieni, ale zobaczymy. I chyba ostatnia taka informacja średnio istotna, ale może dla niektórych tak, jeżeli chodzi tutaj o sreberko, dlatego że od dwudziestego dziewiątego listopada do piątego grudnia będziemy mieli specjalny event na zdobywanie srebra pojazdami dziesiątego tieru. Tak więc o tym jeszcze wspomnę, jak to będzie bliżej właśnie tego wydarzenia. Tak więc słuchajcie, takie najważniejsze informacje Wam powiedziałem. Jeszcze możemy tutaj sobie wspomnieć o tym, że plutony nie będą poszerzane, nie będą wracały do tej pierwotnej postaci, tak jak kiedyś to było pięć osób w plutonie, cały czas zostaje tak jak jest, czyli trzy osoby w plutonie. Tyle. Słuchajcie, tyle i aż tyle. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Przypominam, od szesnastego, czyli od wtorku, zaczynamy nowy event na Kawulca dwójeczkę siódmego poziomu. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej!